Witajcie, dzisiaj dwudziestego drugiego września, wtorek, godzina ósma rano, ja już lecę z drugą beczką. Lejemy sobie po kukurydzy pod pszenżyto, tutaj akurat mm, pod mięczmień już polałem, już jęczmień zasiany. Teraz uprawiamy pod kolejne zboża. Pojadę, to zaczniemy tam od miejsca, gdzie mi się skończyło. To działka cztery hektary, jeszcze zostało gdzieś pewnie półtorej, czyli gdzieś ze trzy cztery beczki. Teraz już brałem z innego kanału, gdzie będzie troszkę rzadsze, więc będzie też się szerzej lecieć. O, tutaj mi się skończyło. I cofniemy. Troszkę się mogę odsunąć, bo to będzie szerzej lecieć. To mogę troszkę wolniej chodzić, bo to jest rzadsze. Chodziłem cztery na godzinę, żeby tak mi na więcej działek troszkę starczyło, bo zazwyczaj chodzę trzy na godzinę. A tutaj pójdziemy sobie gdzieś trzy i siedem, coś takiego może. Nieco wolniej, praktycznie to samo. I tak dzisiaj też pewnie będę próbował uprawy bezorkowej. Tutaj na tym polu wszystkiego nie. Chcę zrobić ze trzy działki. W sumie gdzieś pewnie, nie wiem, osiem siedem hektarów. Reszta ponad dwadzieścia będzie zorane. Na próbę chcę zrobić, jeżeli się to sprawdzi, to po kukurydzy pewnie będę wszystko siał bezorkowo. Bo to wiadomo, po kukurydzy jest ziemia przesuszona, to się wyoruje przesuszona ziemia, ją odwracamy jeszcze. A tak, przy uprawie bezorkowej ją mieszamy po prostu tylko na danej głębokości, a ona się nam nie odwraca. Wiadomo, gorzej to będzie wyglądać, bo będzie sporo tych właśnie tych łodyg. Na polu nie będzie tak czysto. Ale to nie, nie ma wyglądać, tylko ma rosnąć.
No i raczej spróbuję, raczej się skuszę. To trochę spróbujemy tej uprawy. Tutaj zawrócimy, gdzieś zostawiłem tutaj na jeden przejazd, zobaczę, jak nie to na dwa. Żeby było gdzie ładnie zawrócić. Później na samym końcu przejdę sobie w poprzek z jednej i z drugiej strony. Tutaj jest szeroka działka. Krótka, ale szeroka i tak sporo kręcenia jest. Żeby łatwiej mi było, to tak zrobiłem właśnie, że w poprzek sobie zostawiłem do zawrotów miejsca. Na razówę pewnie tego nie będę robił, no bo mm, dość wysoko jest wykoszone. Więc pewnie tutaj tata przyleci z talerzówką, tam króciutko zrobi, jeszcze te mm, chwasty troszkę zniszczy. Tak płyciutko przeleci, później ja yy, gruberem na głęboko. Pewnie w to będę siał. Zobaczę w ogóle, jak to będzie wyglądać, może nie będę tego robił. Zobaczę, jak to będzie pole po tym wyglądać, czy będzie naprawdę, jak będzie sporo tych badyli, mm, będzie bałagan na polu, krótko mówiąc, no to raczej, raczej podziękuję i zapnę pług z powrotem. Żeby było padało cały czas teraz, to raczej bym tak wszystko orał. A troszkę teraz przysuszyło, jest sucho. Dobra, ja was tutaj nie będę już zanudzał, bo już z szamba było vlogu w tym roku do oporu. Dzisiaj jeszcze pół dnia pewnie tylko, w sumie to woziłem pewnie gdzieś z dwa dni, nie, trzy. Już tam większość praktycznie jest polana, jeszcze gdzieś mi zostało ze cztery hektary. Ponad cztery, bo jeszcze tutaj. I później pewnie zapnę, zapnę gruber, odkręcimy te skrzydełka i przylecę, zobaczyć, jak tu idzie bezorkowo. Jak dobrze idzie, to zrobię to, co mam zrobić, a resztę założę. I później nawozy i będziemy siać, także widzimy się w dalszej części vloga. Dalsza część dnia, godzina szesnasta dwadzieścia. Ja skończyłem już wozić szambo, co miałem, to nawiozłem. I lecimy sobie tutaj z orką pod pszenicę. Na razówkę po kukurydzy. Tutaj nie kazałem talerzować, no bo jest w miarę czysto na polu. A jak widzicie, idzie bardzo dobrze, przykrywa bardzo ładnie. Nie ma śladu praktycznie po kukurydzy. A jest cięte naprawdę na trzydziestu paru centymetrach.
A po łodygach z kukurydzy nie ma śladu. Za chwilę otworzę szybę, zobaczycie. Gdzieniegdzie takie drogi właśnie widać. Ale to po tych korzeniach z kukurydzy. Jak trafi na rządek akurat i nie przykryje dobrze. Tą działkę akurat chcę zorać, no to zorzę. To co mam zorać planuję, yy, to zorzę. No i reszta spróbuję to bezorkowo. Tutaj jest lepsza ziemia, tu chociaż jeszcze jest trochę wilgoci. Bo na słabszej ziemi, gdzie jest woda łatwiej przepuszczalna, to będzie się wyorywać popiół, tak myślę. Orka nie za głęboka, gdzieś około dwadzieścia pięć centymetrów, może niecałe. Zobaczcie, tam była czwarta A. Tutaj mamy praktycznie, że szóstą. I weź tutaj pług normalnie ustaw. Tutaj się martwica wyoruje. A tam idzie tyle, że na styk. Orka przedsiewna taka. A tutaj z kolei za głęboko idzie. I weź tutaj pług ustaw normalnie. Orzemy dalej, jak widzicie, kolejna działka, tutaj cztery hektary. Z tej strony pola bardzo dobra ziemia, aż pod trójkę podchodzi. Bryły się wyorują. Tutaj mamy lekki dołek, a tam później znowu górka i tam jest piąta klasa, miejscem yy, też pod szóstą podchodzi, to sami widzicie jakie te pola. Tutaj dość długie pole, trochę i ziemia zróżnicowana, tutaj pas gliny przechodzi, tam pas słabszej ziemi, tutaj z kolei dołek, gdzie miejscami yy, mokro bywa czasem, zależy jaki rok. Ale nieraz tutaj ciężko było wjechać z wiosny. I już wjeżdżamy w dołek i muszę troszkę na podnośnikiem regulować, bo przednia skiba za głęboko bierze.
No niestety inaczej się nie da. Jak widzicie, jest trochę tej wilgoci, nie kurzy się. Zaraz wjedziemy w troszkę słabszą ziemię, to zobaczymy. Tutaj też woziłem gnojowicę, no to ta ziemia jest troszkę przemoczona. Tutaj właśnie wcześniej tata to stalerzował, te szambo, żeby to przykryć. No i tutaj sporo zielska było, to troszkę się to zniszczyło. O, tutaj się kurzy, zobaczcie. Co z tego, że ziemia po gnojowicy wilgoci dostała, ale już, już się przesuszyła. No i po kukurydzy, to mówiłem, że będzie sucha ziemia się wyrywać. No, zobaczcie. Widać to bardzo dobrze. Widać to, że no słabsza ziemia po prostu jest bardziej przepuszczalna. A warunki te same, bo pole tutaj jest jedno. A tu już dołek i zobaczcie. Tutaj trzyma wilgoć. Wchodzi bez problemu, aż miejscami troszkę się wyoruje martwica. Pole dobre, długie do orania. Nie ma dużo kręcenia na uwrociach. W planach mam jeszcze tą działkę dokończyć orać i jeszcze trzy hektary. A bezorkowo zostało później mm, cztery hektar. Nie, półtora, cztery. Będzie pięć i pół, no i dwa. Gdzieś siedem i pół hektara pewnie będzie bezorkowo. Na głęboko. Może dzisiaj to zorzę jeszcze, która to prawie dziewiętnasta dochodzi. No zobaczę, może zaraz się będzie ściemniać. Teraz dzień coraz krótszy. Jutro mamy kalendarzową jesień, dwudziesty trzeci wrzesień. Dopiero były żniwa, a tutaj już kolejne siewy. Na kolejne żniwa. Także lecimy dalej z uprawy bezorkowej. Yy, zrobię wam pewnie oddzielnie vloga. Jeszcze być może coś dogram z nawozów.
I tak to idzie. Jeszcze kilka przejazdów mi zostało. Ale pewnie sobie zostawię odorywanie od miedzy na jutro, żeby je było jasno. To lepiej mi wyjdzie, troszkę prościej. I tak będę jeszcze jutro przyjeżdżał z pługiem tutaj na okolice, to przyjadę. I tutaj odorzę sobie na spokojnie za dnia, żeby tutaj po nocy nie odorywać. Tak będę widział wciąg, jak miedza idzie. I lepiej to pewnie pójdzie. Tutaj dołek jest właśnie ten. Jak widzicie, Claas jeszcze u nas jest, niesprzedany. A może zostanie, tak nie ma kupca. Może wąskie opony by założył i do oprysków by był. Albo na zapasie taki ciągnik z turem. Teraz on przy paleciaku stoi cały czas. To tak jak widzicie, nie muszę do ładowarki czepiać. Trochę może wysunę bardziej. Już ostatni kurs pewnie tutaj mamy w worku sześćset kilo. Dobra. Przyszykuję sobie, bo jeszcze wapno będę tam rozsiewał granulowane. Na dwóch działkach, gdzie było za niskie P H. Podczas badań, podczas badań, co mi wykazało wtedy. Tutaj mamy Fizjomaxa. Jego gdzieś pójdzie trzysta kilo na hektar.
I już jesteśmy na polu, jak widzicie, lecimy z nawozami po bezorce. Na głęboko poszła, poszła gnojowica. Teraz dajemy bezpośrednio przed siewem fosforem z Timaka, jak widzieliście, N P S. Skład trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery. Eurofertil bodajże ten nawóz się nazywa. To samo co pod kukurydzę. Dawka idzie pod pszenżyto sto pięćdziesiąt kilo. Pod pszenicę gdzieś poszło sto osiemdziesiąt. Pod jęczmień podobnie. Rozrzut mam ustawiony według aplikacji na dwadzieścia jeden, no ale drzwi zarzewali praktycznie na dwadzieścia siedem gdzieś, aby nie więcej. Ale zgadza się wysiew. Pomimo tego. Tutaj zobaczcie, jest miedza, a tutaj <laughs> też moje. A to w dzierżawie już tej miedzy nie, nie będę ruszał. Zaraz się ustawić dobrze, pewnie wyjdzie także po miedzy. Nie, przy miedzy. No nawet troszkę za miedzą. Tutaj nie orane, a jadę, y, czuję się, jakbym jechał po orce. Ziemia jest taka spulchniona, jest napowietrzona. Zresztą było widać po każdym przejeździe, że ta ziemia troszkę się podnosi. Jest to wszystko spulchnione elegancko. Teraz jadę, no, no czuję się, jakbym po świeżej orce jechał. Ciągnik trochę się zapada. Myślę, że dobrze tutaj zrobiłem. Wydawało mi się, że te pole źle będzie wyglądać, no ale nie ma tych łodyg tak dużo. Jest w miarę czysto, wam powiem. A robota zrobiona, no bo ziemia nie jest odwrócona. Tutaj zrobimy podobnie. Zamknę, dojadę do roga. No tutaj, żeby przez miedzę już nie przejeżdżać.
Szeroki rozsiew ma plusy i minusy. Jak mamy nie za duże działki, to niepotrzebny jest szeroki, no bo wyjdzie nam tyle, że zostanie nam, nie wiem, trzy metry niedosiane. I co wtedy zrobimy? Już musimy jednym bokiem lecieć. Ponad dziesięć. Albo tak jak teraz w poprzek. Muszę się odsunąć i troszkę sztycha. Ale idzie przeboleć. G P S podpowiada, że muszę jechać tutaj, dobra. O, automatycznie nam się ustawił ścieżkę <laughs> i lecimy. Nawet jeszcze trochę, o. Dobra, dzięki za oglądanie, to tyle w tym vlogu. To taki vlog z uprawy. Jak zresztą widzieliście. Szambo, orka, nawozy. Z siewu będzie oddzielny i z uprawy bezorkowej też będzie oddzielny. Nie wiem, może już są na kanale te vlogi. A dzisiaj to na tyle. Przede mną jeszcze ten rozsiewacz, no i te wapno wspomniane. I dzień zakończymy, już dzisiaj nie będę zaczynał siać. I jutro rusza, od rana ruszamy z pełną parą. Także dzięki za oglądanie i na razie trzymajcie się, do usłyszenia.